No.
Drifterzy!
Dodał gazu i...
Dwóch debili się spotkało. No ja jak mnie takie... Ale mnie takie coś irytuje, stary. Co jest z wami nie tak?
Ej, szczerze, ej, to jest przerażające, zobacz na to dziecko z przodu, ono ma 3 latka.
No. No. Co jest z wami nie tak?
Ja pier...
I to jest szczerze najbardziej pojebany przepis, jaki znam. Naprawdę. Na rowerze jeździ z kamerką. Czemu? Bo wymusza takie akcje. No co za pierdolony debil. Widzowie, kolejna akcja, kolejny stop cham. Dzisiaj ze mną znowu Puzonik.
Dzień dobry, nowy kierowca, ja umiem, nie umiem.
No i dokładnie. No już powiem ci, jesteś coraz, coraz mocniejszy, coraz jakby, coraz więcej wiesz i szczerze, stop chamy są mega nauką do prawa jazdy, dlatego ja też często oglądałem i do tej pory oglądam, bo się można wielu...
Coraz mocniejszy. To prawda. To prawda. Ja jak robiłem prawko, to oglądałem Stop Chamy, żeby wiedzieć, jakie są popcy i widzę z lewej już popca chyba, bo chyba jedzie po poboczu.
No bo wiele można, no jedzie, ale to nie, to czekaj, ale ktoś za nim, będą pewnie za nim pasem jechać.
A nie. A, to wszystko dobrze jest zrobione. Nie, nie ma opcji, że ktoś jest taką Dobra, jest.
Wiedziałem, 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 debil jakiś
Jest i kurwa w Toyocie, w leasing, w porządku.
Jaki idiota, naprawdę, niemożliwe, stary, że ktoś, jak się to nazywa?
Wykorzystuję korytarz życia.
Korytarz życia, właśnie, ktoś wykorzystuje korytarz życia, żeby wyprzedzać.
O, trzeba być
Szczerze, dupę za to.
No, na śmieciem.
<laughs>
Ale początek odcinka fajny, co ja?
No, bez kitu.
Już jesteśmy w kurni.
O, Fiat 500, poczekaj.
O, laleczka co zrobi?
No, laleczka, 100%.
No ale to może nie laleczka, bo my zawsze tak gadamy.
Nie, nie, 100%. Dobra, Mercedes.
No i widzisz, co gadałeś?
Mercedes leci. O, te Audi chyba bardziej.
O,
No tutaj niebezpiecznie, niebezpiecznie.
no się w zabudowanym się śpieszymy.
O, jeszcze pasy, o No właśnie, ale patrz, wszyscy zjeżdżali.
O. Ucieczka szybka.
No. Nie, ja myślę, wiesz co myślę, co się stało?
Nie, bo ludzie są Nie, ludzie są Bo ja jak to jest możliwe, że gdyby nie te wyprzedzanie, każdy by wyhamował, mi się zdaje normalnie.
Fiat 500. No. No, bez kitu. Bo dlatego, że ten wyprzedzał, nie wiedział, siedział mu na dupie już i hamował na ostatni ten.
Tak, i wyhamował.
Ten się zesrał, że go tak wyprzedzili, nie?
Tak.
Więc ten Fiat 500 też już zjeżdżał, bo wiedział, że nie zdąży, a ten po prostu zobaczył już to i też zjeżdżał.
Ej, ale szczerze, pięknie, pięknie zjechali ludzie.
No, ładnie się wyminęli.
Pięknie, szczerze, pięknie.
Idealnie, szczerze, idealnie, no, idealnie.
Prawo, lewo, prawo. Gdyby to Audi w prawo, to by w dupę chyba.
No, idealnie, ale powiem ci, niebezpieczna sytuacja.
No fart, szczerze fart.
W sensie, inaczej, nie była niebezpieczna, bo nie byłoby raczej niczego tutaj wielkiego, jakich uszczerbków, no ale aut szkoda, nie?
No szkoda, szkoda, szkoda.
Szkoda, szkoda. Partnerem dzisiejszego odcinka jest strona CaseHug. Strona, na której zdobędziesz swoje upragnione skiny do CS2 i zaczniesz się wyróżniać na tle innych. Ale goat! Otwieraj skrzynki z super dropami. Wariacie, za każde otwarcie dostajesz diamenty w gratisie. A diamenty możesz wymieniać na nowe skiny lub walutę. Twórz bitwy z innymi graczami i zgarniaj ich skiny jak totalny goat! Zdobywaj levele i odbieraj kozackie nagrody za każdy zdobyty poziom. W zakładce Free Cases możesz otwierać darmowe skrzynki co 24 godziny. Im większy level masz, tym lepsze free case'y otwierasz i wygrywasz o wiele bardziej kozackie nagrody. Chciałbym dodać, że skiny są wypłacane natychmiastowo. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, Blik, krypto lub PayPal. Pamiętaj o używaniu kodu JAWAAN, bo przy doładowaniu otrzymujesz 20% bonusu i dolar na start dla nowych użytkowników. W dodatku z kodem masz szansę wygrać darmowego skina w giveawayu.
Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję CaseHug za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania. Co tutaj może? Wie po prostu, no oczywiście, nie będzie ten.
<laughs> Nie no, to jest niemożliwe, że są tacy ludzie.
O, jest, obitka. Ja p***le. Stary, masz tutaj, patrzysz ten, czy mógł mieć martwe pole? No mógł mieć, no ale to się zawsze upewniasz. Ja jeszcze patrzę przez szybę. No niestety, są ludzie jacy są.
Ej, a czy na tych... Mam pytanie, bo ja tych podwójnych rond nie znam.
No.
Jechałem chyba po jednym.
No.
Czy ja mogę po prostu zewnętrznym pasem cały czas jechać?
Tak.
Jak będę no to po tego środkowego.
No tak, bo tutaj, no, w sensie możliwe, że
Żeby nie korkować, co nie? Na pierwszym zjeździe chyba się najbardziej opłaca zewnętrznym.
tam najprawdopodobniej gdzieś miał dwa, czyli po prostu wjechał, nie, miał jeden na prawo od razu, że zjazd, a drugi mógł w środek wlecieć i ten.
Wjechał od razu tym pasem.
Tak mi się wydaje, że to tak wyglądało.
Tak, tylko że wymusił. Tylko że tutaj wymusił.
Tylko że no tutaj jest wymuszenie jak... No.
No, powinien się zatrzymać, poczekać i wtedy, tak?
Nie miał, pojedynczo wjeżdżają. No to mógł, po prostu mógł w zewnętrznym cały czas jechać.
No to... No to jest p***ty.
No tak, no bo...
Sam se kolizję zrobił.
No tak, w sumie to tak.
Ja jechałem zewnętrznym takim pasem raz.
No oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. A jedna wgniotka tam się wyklepie, Mirasowi dasz.
No, będzie dobrze, będzie dobrze, wujek.
Będzie dobrze, nic się nie stało.
O takim czymś wyprzedzać?
Ważne, że wszyscy żyją. O, to jest Toyota Yaris, to jest Toyota Yaris.
O, takim, szczerze? No bez kitu, ale stary, szczerze, dlatego uważam, że mocne silniki są o wiele bezpieczniejsze niż te dlatego, że ten debil będzie wyprzedzać <laughs> 10 minut, a takim samochodem z mocniejszym silnikiem byś wyprzedził w pół sekundy, stary, to auto. Jak się ciągnęło.
To jest Jariska.
No a tutaj proszę, patrz.
Nie no, dobrze jedzie, czekaj, czekaj.
No debil, debil.
No wyprzedził, dobrze, nie.
W życiu bym takim autem nie wyprzedzał, przysięgam, nigdy w życiu bym nie wyprzedzał.
Ja bym takim autem nie jeździł, bo mi się bał, że zginę.
O.
No wypadek. No ale Porszawą, no to możesz, tak.
No. Bez kitu, bez kitu, możesz się przydupić.
Pani władca, leasing 3500 miesięcznie płaci, więc jedzie.
Dokładnie. Przecież zjadą. Przecież zjadą, no.
Jest jado jak pan jedzie. O, a ten lusterka to ma słonia.
No, lusterka. Nie ma lusterek, nie ma.
Nie wiem, to w ludziach.
No, bez kitu.
Jak można wyjeżdżać jeszcze on wyjeżdżał, chyba on był zaparkowany równolegle po prostu. Ale tam była brama, to nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Pokaż. Wygląda jak był zaparkowany równolegle po prostu. I wyjeżdżał.
Możliwe, możliwe, że stąd wyjeżdża. No, możliwe.
No i stary, jesteś zaparkowany równolegle i nie patrzysz w lusterko wyjeżdżając. To trzeba być tylem dzbanem.
A ciul wie. No, no nie, no debil, debil, ale ja nie wiem jak on, co on tam w ogóle robił, stary, nie mam pojęcia.
Czym? Nie no, co to jest? Ale czemu on w bramie w ogóle był zaparkowany?
No właśnie nie wiem.
Nieważne.
No, ten też ślepy, nie wiem.
O. <laughs> Ale bym umarł.
Dobra, i to jest znowu to samo, stary, co w poprzednim, no, co znowu to samo, co w poprzednim odcinku.
I znowu to auto.
Miałeś jedno zadanie.
Nie, te auta są najniebezpieczniejsze świata.
Jedno zadanie, spojrzeć w prawo. To jest tyle i stary, masz kliry.
No. Nie no, a może on słupek zasłonił? Ty, zobacz ten słupek, bo to auto jest tak...
No to się wychylasz, ale to musisz się wychylić,
Zobacz. No to tak, ale zobacz na to auto. W ogóle kto to tetował?
Kto to projektował?
Co to jest? Fiat Panda?
No to jest... Ja Fiaty nazywam
Panda. No przecież możesz jechać w prawo.
No.
A, bo ty jedziesz w przód.
Dobra, ale on prosto, prosto, on jedzie prosto.
Dobra, no to coś się dzieje.
<laughs> Ciężarówka na czerwonym.
A, no to siema, mam 100 ton zestaw i mogę sobie jechać.
No, bez kitu. Na czerwonym się przy...
No mu się nic nie stanie, ale zabiję 5 osób po drodze, co nie?
Bez kitu, bez kitu.
Co jest? Tak średnio wiem, co jest. No jadą sobie ludzie, no.
Czekaj, no wyprzedza. Ten pewnie zjedzie.
I zaraz jakaś z boku. Nie, zaraz beta jakaś z boku.
Nie?
No zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Czekaj, bo tak obserwuję.
Oczekuję jakiejś bety starej, która będzie na tej 200 na godzinę.
No patrz, czemu on Okej, dobra, myślałem, że on tira zaczął hamować, a on po prostu do skrętu w prawo, debil.
A, dobra. Dobra, z taką w tej renówce. No wyhamował, bo chciał sobie skręcić.
Ja, ale szczerze, tak by mu dupkę zgniótł ten tir, gdyby nie wyhamował.
Pies. A mu już tą renówkę 20 koła.
No, bez kitu. Bliska, co to za stacja?
O.
O, no, to na podwójnej, okej. O, dobra.
No, korek sobie wyprzedzam.
Kolejna długa, okej.
Giniemy.
Dobra.
No, ej no, szczerze, no tak, no mógł wcześniej wyhamować, tak.
Przysięgam, nagrywający. Oh. No nie no, ale stary, dobra, bo tu jest, we mnie odzywa się coś takiego, no.
Ale po co... Ale, no bo on ego grał, ego grał.
No, we mnie odzywa się takie coś. Po co? Jak mogę być bezpieczny? Tego debila i tak jest, stary, on nawet jeśli będzie miał taką sytuację, nie? Ten debil, co jedzie z naprzeciwka, to on i tak kiedykolwiek zrobi znów to samo, bo jest po prostu idiotą. Ty możesz przez to opierdolić tylko sobie auto i zrobić sobie problemów, dlatego, że ubezpieczenia często wypłacają i musisz się sądowo przez następne parę lat, stary, żeby dostać co jakikolwiek hajs.
Ja bym już tu hamował. No zależy jakie masz ubezpieczenie, no bo jak masz leasing, to ci w sekundę to ogarnia, no ale ten...
Wytłumacz mi dokładnie. Dokładnie. Mi nie wydaje się, żeby to było w leasing, tak jak patrzę z przodu. No ale patrz na to.
No nie wiem, no późno mać, no.
No k***ać, przecież przed tym prawie on ten i nawet nie zjechał lekko. No i jakby dopiero go zobaczył. Patrz, jak on w ogóle zareagował, jakby dopiero go zobaczył.
<laughs> Czekaj, czekaj, bo co?
No widać go!
Czekaj, no widać go kilometra, no.
I wydarł jeszcze mordę, no przecież to trzeba być idiotą. Dwóch debili się spotkało. No ja jak mnie takie... Ale mnie takie coś irytuje, stary.
<laughs> No ta, no.
Czemu ludzie nie myślą bezpiecznie?
O kamerka, typowy Miras!
Co to jest za technika, ty?
Typowy Miras, jaką kamerkę ma Coś ty kupił?
Mirek, co ty masz? Ty, to chyba AliExpress. No nie no, w metrach ma stary normalnie rejestrację.
Ja pierdolę, rejestracja, wszystko.
Co jest grane? No dobra, ten, wiadomo, że ten Lexus tu będzie.
Co to?
Ej, dobra.
No oczywiste, no.
Dobra, i znowu to samo, znowu to samo. Już dał kierunek?
Się gniotą.
Nie dał kierunka, dobra, nie, ma kierunek, trzyma kierunek. Okej, wytłumacz mi kurwa, dlaczego przyspieszasz specjalnie. Widzisz, że zjeżdża ci, już w tym momencie.
Patrz, patrz, gaz, gaz wciska.
No, bez kitu, stary.
<clears throat> Te 110 kunia to pracuje jak 200.
Bez kitu, stary, patrz, w tym momencie, w którym...
No już hamujesz.
<laughs> W tym momencie ja już widzę, że muszę zahamować. Wytłumacz mi...
No tak, no ja nie rozumiem, ja nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Nie mogę, nie mogę, bo to są egowcy, to są naprawdę egotopy Ja nie mogę, typowy Miras, no i to się zgadza, stary.
Typowy Miras. Nie no kurwa, jak on z tych 110...
Jeszcze Tir-Tira wyprzedza. No nie mogę, stary, psychicznie nie wytrzymam.
<laughs> Co się dzieje, czekaj.
Nie mogę, nie wytrzymam psychicznie. I co?
O, jedziemy i co się staje?
Busiarz?
No nie mam pojęcia, co się staje, ale coś staje, no.
Coś bus odwali.
O, siemanko.
No to powiedziałem, że bus odwali, ja
A nie no. Nie no. Nie wierzę w takie sytuacje, nie wierzę w takie sytuacje.
Zero lusterka, zero czegokolwiek.
No jadę, kurwa.
Jedymy! O, kolejny. O ale stanął.
<laughs> A szef. Ja chodniki, k***ie.
No, bez kitu. Kto w ogóle chodzi po chodnikach?
Ja jadę autem. Jadę autem, Nie no.
Nie no, ale busiarze mają swoje. Ja myślę, że...
Ej, to strasznie takie coś, bo tak chodniki.
No, ja myślę, że w ogóle, że busiarze mają swoje te prawo, nie?
A jest taki typ, konfitura i on chodzi i ludzi to jeżdżą po chodnikach.
No, ej, widziałem to, no.
<laughs> No to cofnij tę frazę.
<laughs>
Słuchaj tego, słuchaj tego. <laughs> Teraz, ej, prawie ending screen mu się włączył, co ja jak już O, dobra.
Ja. No, bez kitu. O! No musiał być, w każdym odcinku musi być, szczerze?
Szczerze? Szczerze? Twój dealer, co ja?
No, bez kitu.
W bluzie, w kapturze, jaka jest?
Oczywiście samochodu.
O, oczywiście, że tak.
<laughs> Dobra.
Nic tu się nie może stać. Nic tu się nie może stać, stary.
Dla mnie może, bo my już osoba, która to nagrywa.
Ale czemu, co robi? Co? Ona jedzie lewym pasem 120 po prostu.
Jedzie lewym pasem, ma cały prawy pas wolny. Pewnie ktoś jedzie za nie. 123 na godzinę na autostradzie. No, zakładam, że to jest autostrada.
A to jest autostrada. Ja myślałem, że to jest 120.
120 na lewym pasie, na lewym pasie.
Ale skąd jest, że nie ma ograniczenia 120? Zobacz, jakie to jest miejsce.
Nawet jeśli, to ktoś...
Są góry. To dobrze, jedzie 120.
To patrz, ale posłuchaj, ktoś mu siedzi na dupie i zaraz zobaczy, że wyprzedzi go prawem. I on się o to spłacze.
Zobaczymy.
Zobaczy, że będzie wyprzedzanie prawem. Musi być wyprzedzanie prawem.
No nie wiem, jakie to jest ograniczenie, więc ciężko powiedzieć, czy on jedzie dobrze, czy źle.
A, tir po prostu.
A, dobra, tir po prostu wyjedzie. Czyli jest 120 ograniczenie, dobrze jechał.
Ale czemu tir wyprzedza?
O do 90, 60 go schamował.
Ej, bo tir schamowuje, ty. What the fuck?
Ty, co to dzieje? Przecież to jest tak niebezpieczne jak...
No nie, no idiota. Idiota, tirowiec idiota, ale...
Co tu się stało?
Ale styl, czemu on jechał cały czas lewym?
A, bo pominął zjazd, ale czemu zjechał na lewy?
Nie no, nie pominął zjazdu.
Nie, on nie pominął zjazdu, co to?
On próbował wyprzedzić. On próbował wyprzedzić i tego schamował, bo mu zaczął światłami migać.
Dobra, no to. <laughs> Ej.
Zabezpieczono nagranie. Dobra.
Uwaga, zabezpieczyliśmy materiał wideo.
Dobra, szczerze? Prawie umarł.
No, ale patrz, jak zapierdolił on.
Prawie umarł. Prawie umarł. Jedzie 5 na godzinę, nawet nie.
No, stary, on z tych krzesał tyle koni, że ja nie wiem.
Nie mogę. Jak tak, czemu takie coś jest na StopChamie? To mój wujek!
Aj.
Miras!
Idę, czekaj.
Typowy Miras.
Idę.
No i co? O kur...
Ale gdzie on idzie?
Ja
Gdzie? Na rondo? Zgodnie z ruchem? Zgodnie z ruchem.
Normalnie! Oczywiście! Zgodnie z ruchem wskazówek I on dalej, ty!
Idzie po rondzie. No stary, no korzysta z ronda, no co ty głupi jesteś?
Co jest grane? Co jest grane? I on sobie idzie, ty.
A ty jesteś głupi, to nie jest rondo w ogóle znowu. Ale no idzie, na skrzyżowaniu idzie pięknie.
Nie no to...
Czy to jest rondo, czy to nie jest rondo?
To nie jest rondo?
Nie wiem, co to tak szczerze.
No rondo z tym, z pętlą.
To jest jakiś p***ny Wrocław.
No coś takiego. Mi się wydaje w ogóle, że to Wrocław.
Opa. A Menel sobie idzie, zajebisty. Ej, szczerze, goat, goat, goat.
Normalnie idzie. Menelonidas. No, o ty, na komarku.
Szczerze, o
O, jeszcze ty!
<laughs> Ja wiem.
<laughs> Ej, dobra, <laughs> dobra, ja go widzę.
Ej, szczerze?
Stary.
Największy Sigma świata. On się czuje jak król lew No.
Ja... W Edicie. Ej, on stary brat jest w Edicie, no.
<laughs> Adrenalinę song.
Normalnie, bez kitu, co tak
Ale jadę, ale jadę.
Co za chłop?
Wszystkie dupy patrzą.
Bez kitu.
Sukienki podwijać.
Bez kitu. O.
Jak jedzie. O, kur...
O, jeszcze na pasach. O, 15 punktów. Dziękujemy panu.
Jak on prawka nie ma, typie, 100%.
Jaki idiota. Może być, stary, może być. Są tacy ludzie.
To jakiś menel, który wygrał komara w loterii.
No, idzie.
O, pani A, tutaj też idiota, no.
Nie, no to ten ma chyba bardziej no.
Ale nawet nie spojrzała w prawo, zauważyłeś? Cofnij.
No.
Czy ona przez całą tą drogę spojrzała chociaż w prawo?
Patrzyła, widzi. Patrzyła teraz.
Patrzyła, no to jest śmieć z tego.
Idzie, bo myślała, że stanął, bo on patrz, stanął w ogóle i on przyspieszył.
Ale w ogóle mnie to jedna rzecz mnie zastanawia.
No.
Jeżeli staje ci, <laughs> jeżeli staje ci, to dobrze ogólnie, ale <laughs> chodzi o to, zatrzymaj, zatrzymaj, bo nie chcę się zgubić.
No, to dobrze akurat, no. To znaczy, że jesteś młody. No.
Chodzi o to, że jak jest dwupasmówka, że jedziesz sobie i auto po lewej się zatrzymuje przed pasami, to ty jedziesz do przodu, czy się zatrzymujesz w razie czego, bo nie wiesz o co chodzi, jak jedziesz prawym pasem od lewym.
Tak. No. Tak. Ja się zatrzymuję, ale on chyba jechał przed nim trochę, więc tak średnio do zauważenia, no.
No ja też. Ale still, widzisz babę na pasach, no ja widzisz babę na pasach.
No ale niektórzy uważają, że zdążą, no ten tak średnio by zdążył.
Przecież, ale z prawej jeszcze był tłum, cofnij to.
O ty.
Cofnij, bo się... No tutaj jest młyn, co nie?
Dobra.
No przecież po prawej jest młyn, jak w każdej sekundzie te dziewczyny mogą skręcić.
Wiem o co chodzi. On patrzył tylko na prawo właśnie. Myślał, że one, dlatego zwolnił. Tej nie widział. Patrz, on still tej nie widział. On myślał, że ci widzi...
A to debil, czemu nie patrzy lewo, prawo?
No, ale no debil, ale wiesz, zobaczył, że ci nie wchodzą na pasy, idą, więc przejechał, bo nie widział tej. Cała odpowiedź na całą zagadkę.
No dobra, no, dobra, no jest zagadka, no.
Ale ten nieźle, ci.
No.
Drifterzy!
Dodał gazu i...
<laughs>
<laughs> Opa, opa.
O, jeszcze przez ten? O, prąd, jedziemy, ty.
O, opa.
Ja pierdolę. Oj, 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 na czerwonym chyba, co?
O, jest.
Na czerwonym jak O, ale debil.
Ale śmieć. Ale Poryszowa jak ładnie ruszyła, widziałeś?
No, ładnie ruszył.
Zielone? A to już...
No, no, ale powiem ci...
Ale gdyby ten sprawę, to by nieźle leasingodawca zapłacił.
Bez kitu, bolciarz. Co to było? No co, przejazd na czerwonym, typowy.
I potem ten ubezpieczyciel Bolta tak.
Ta.
W co wyjechałeś?
<laughs> Ble.
<laughs> Ja kurwa. O.
O. <laughs>
Nie no, nie no, czekaj.
Dobra, to szczerze, to musi być jakiś giga stary kierowca, bo kiedyś tak się robiło.
Ja. Nie, nie, nie uwierzę w to nigdy, nie uwierzę w to nigdy.
Ja pierdolę.
To jest Matrix dla mnie, to jest Matrix dla mnie.
Pewnie w lusterko zerknął, widział, że nikt nie idzie. Dobra, to se karnę.
Dobra, to jest chore.
I tu w pierwszy zjazd.
To jest chore.
Ja pierdolę, co za chłop.
To jest chore, to jest chore, to jest chore.
No.
To jest dla mnie
Dla mnie też to jest
O, dobra, dobra nuta. Będzie dobra akcja.
No, bez kitu. Co, wiedzie mu przed dupę.
Jedzie Asterka, Asterka jedzie, Asterka Boża, Asterka Boża jest.
Oczywiście, już jest kierunek.
No i nic się nie stało. O, dobra, teraz się dzieje.
Oj, ten za szybko jechał.
Teraz się dzieje.
Ten za szybko jechał i ten.
No to teraz się stało, no.
Nie widział właśnie, że tu jest...
Ale Asterka nic nie zrobiła.
No, Asterka nic.
Grzecznie Asterko jedzie pysznie.
Asterka Boża.
Opel Astra, dobry samochód.
No. Był.
Krzysiek, nie płacz.
No i co, znowu? Syn.
<laughs> Ale jedzie, kur...
Ale patrz jak spycha, on w ogóle spycha, stary.
Stary, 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 jaki to jest Sigma, pa jak jedzie.
Zjeżdżając spycha. No, nie no, idiota jak to się zaraz kończy.
No, no.
To się zaraz kończy.
Stają się śpieszy, żeby kurwa, wiesz, leasing zapłacić.
No. On się śpieszy, bo on musi, no, on musi podjechać.
O, wojskowy, wojskowa laleczka i co?
Po bułki do sklepu.
No, ale szczerze, no.
Harcerz czy wojskowy? No ta jedna.
No czemu się nie zatrzyma, synu, no?
Pewnie nie widział, no.
Pan.
Pa, ja już widzę, co tam się dzieje. No debil, bo się nie wyjrzał, no ale ma tutaj ten słupek. Słupek pewnie mu zasłonił.
Ale dobrze, patrz, patrz, mądra pani się zatrzymała i o, można.
No i bardzo dobrze, widać, że żołnierka, harcerka, a tam ktokolwiek kto to był.
I sztywny git z niej jest i ją pozdrawiam serdecznie.
Ona przeżyje, no bez kitu, ona przeżyje apokalipsę zombie.
No, niewidzialni na drodze, niewidzialni na drodze.
No nie widać, no. Invisible. Ale kaski mają.
Oj, to ojciec z dziećmi odblasku nie kupi.
No, bez kitu.
Oj, i przegiąłem, musi kacza wyciąć.
O, i No i poszło. O, ten też poleciał.
Żyłot poszedł.
Ojciec poleciał.
<laughs> Nie no, ja to lubię, ja lubię takie...
O, prawym pa, czerwony.
Nie, nie.
Nie, p***olisz.
<laughs> Sigma.
Dobra, w tym momencie, stary, to po tych dwóch akcjach nie ma.
Szczerze, jedyne wytłumaczenie jest. Jedyne dla mnie wytłumaczenie w takiej sytuacji, co ja?
Baba rodzi.
Gdzie bym tak pojechał? Nie, nie baba rodzi. Dziecko mi z tyłu umiera, czy coś.
To też, albo baba rodzi.
Tak, to są tylko jedne sytuacje i innych żadnych wytłumaczeń typu bota i tak dalej nie widzę.
No. Bez kitu.
Mam to w śmieciem.
A, no.
O, śpiewa sobie.
Ej, dobra, mi się kojarzy.
O, ten czy coś się?
Ostatnio był taki trend do tej nuty, była przeróbka i cały czas mi to chodzi po głowie.
Co to było?
Ja mam urlop, a ty nie.
Czekaj.
No ja budzę się.
Co tu się dzieje?
Wymija, o ten coś, Opelek coś odwalił.
Co to było? Co Asterka zrobiła znowu?
Jakoś tak zjechał dziwacznie.
To nowy samochód. A nie, to Corsa, to Corsa. Nowa Corsa.
Możliwe. Poczekaj, bo tam, ja nie wiem, co się tam stało w ogóle.
Piękna, wspaniała. No nie wiem, tak po prostu jedzie jakoś.
No, ta sama moja reakcja, co to się dzieje?
Co? I się cieszy, jedzie, no i elegancko. Nic się nie stało, jedziemy dalej.
No i wujek Władek tak gada, na pasach, 15 punkcików.
No. Pa jak się śpieszy, pa jak się śpieszy.
O, znowu będzie?
Czekaj, bo się śpieszy.
Kolejne?
Zobacz, jak się śpieszy, jak się śpieszy, patrz.
No, tyle.
Jezu, jak się śpieszy!
Ej, dobra.
Się śpieszy!
Ej, 3 sekundy zaoszczędził, ja pewnie 3 sekundy szybciej był w domu.
No i
O, drugie pasy, 30 punktów karnych.
da w domu.
<laughs> No, bez kitu.
Szef go się śpieszył na
30, o, no ale dobra, no.
O, dobra, no ale go stać, tak? O, fuck, pokazał!
O, jeszcze mu faka pokazał.
Ej, szczerze? Szczerze?
No, nie, przeprosił.
Szczerze, ale... A, przeprosił, dobra.
Rękę pokazał, nie faka. Przeprosił go. Nie chciał, ale to jest <laughs> to, co zrobił potem. Ja myślałem, że on do skrętu.
<laughs> Ej, ale stać go, stać go. Stać go na to.
Ja pierniczę. No tak chyba pomyślał. A mnie, opłacę. O, pod prąd.
Jak to w leasingu to ubezpieczone? O, dobra, to jest akurat...
Nie, wyprzedzał.
To jest crazy, crazy, crazy. Na takiej podwójnej ciągłej, w takim miejscu ciasnym?
No. No, bez kitu.
Crazy. Szczerze, trzeba mieć jajca, ja takich nie mam. Ja bym tak nie zrobił nigdy.
Ja bym też tak nie zrobił.
O, a tak byś zrobił?
No parking!
<laughs> O, jadę do domu, do domu!
Dobra. Akurat tu mieszkam, to nie będę. Na parking od razu.
Nie, to jest niemożliwe. Nie chce mi się w to wierzyć, Nie chce mi się w to wierzyć.
No i są tacy ludzie, no i widzisz. Patrzył, czy psów nie ma wokół i projechał.
No to jest niemożliwe, stary.
O, Mercedes. Jakiś starszy, bo ma gwiazdę na tym.
Taki stary, stary, bo ma wystającą, no.
No. O
No, o nie, to jest szczerze, to jest niemożliwe.
Ej, dobra.
I szczerze, ja bym... To jest S7 ekspresówka.
Dobra, przysięgam, że to jest No inaczej tego nie mogę nazwać.
To jest? Nie, to jest po prostu gość, który coś się No, to jest są...
No. No what the fuck?
Ale...
On jest na czarno ubrany, idzie na ekspresówce, stary.
Pod prąd rowerem.
Nawet nie pod prąd, bo co on tam robi? Co to zmienia, że on pod prąd?
A on jedzie pod prąd.
Tu i tu, tu i tu byłby w
No ale w ogóle, no tak, no ekspresówkę jak wyjeżdżasz k***em czy hulajnogą, to celem z banem.
Dobra, przysięgam, że mi to poryło banie, jak... Nie rozumiem, nie.
Nie, to nigdy bym się tego, ej szczerze, jakbym jechał w nocy tą ekspresówką, nigdy bym się tego nie spodziewał.
W życiu bym się tego... Ja myślę, że ja bym go tak szczerze.
Ja też.
Co to jest?
Na nauczkę.
<laughs> Na nauczkę.
<laughs> O.
No i piękne wymuszonko.
No, Fiat Panda.
Cudownie.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe jaka płeć.
No, ciekawe, wcale nie wiem.
Ej, ale to, i my jesteśmy seksistami,
Ej, dobra, nie, przepraszam. Przepraszam, ale nikt...
Jesteśmy śmieciami.
Nikt mi nie wmówi, że... No może...
A może umieśniony ty pojedzie?
Dobra, są trzy opcje, kto ci zrobi wypadek. Posłuchaj. Facet idiota zapierdala w BMC, to jest pierwsze.
No tak, tak, tak.
Drugie to jest kobieta, bo ona tak średnio ogarnia czacze, o co czasami chodzi.
Paznokcie robi w trakcie jazdy, no.
Nie wszystkie oczywiście, nie wpakowujemy wszystkich do jednego worka.
Nie wszystkie. Nie wszystkie.
Ale większość. Albo dziadkowie, albo babcie, bo oni mają...
No to jest... Albo dziady. Dziady to...
Oni mają swój czas, taki troszkę inny.
Tak... Ja tak kocham dziadów, stary.
<laughs>
Najlepsze są stare dziadki, które wjeżdżają i ta, ta!
No, jeszcze machają rękami. Ja pierdolę.
No. O, jedzie na skuterze.
No i skutełek wyminął.
Gdzie ty jedziesz? A wszyscy go wyprzedzili na zakręcie, wszyscy.
No.
Ja bym jechał za skuterkiem.
O, i to jest rondo podwójne i właśnie o tym mówiłem wcześniej.
Czy to jest flaga Ukrainy?
Nie, nie. Ty no? A to co to za flaga? Brazylii? Dobra, i o tym mówiłem, patrz, na przykład dlatego wjeżdżasz do środka do ronda, bo możesz mieć tutaj prosto i w lewo, a tu tylko prawo i prosto, no.
No. Ta. No ale patrzysz w prawe lusterko, patrzysz w prawe lusterko, no co jest za problem?
Co za wgniotę ma tu, patrz tu.
No to chyba wiemy dlaczego.
Jak to przegląd przeszło?
Dobra, zobaczmy, co się tutaj stanie, bo tu...
Co, zjedzie w lewy, bo jednak nie tutaj.
No to ciekawe, czemu ma taką wgniotę, laleczka.
Ja pierdzielę, czemu?
A co to rejestracja?
Co?
OB? OB.
DB.
DB. O.
DBściak.
DB, <laughs> DB ściara.
Dolnośląskie. Dolnośląskie coś tam chyba.
No, nieźle powiem.
O, tutaj ktoś A czemu on tak zjechał? Co wymijał? Aha, hulajnogi.
A, tutaj...
Dzieciaki na hulajnogach. Co jest z wami nie tak, dzieci?
A...
Przysięgam, co jest z wami nie tak?
Ej, szczerze, ej, to jest przerażające, zobacz na to dziecko z przodu, ono ma 3 latka.
No. No. Co jest z wami nie tak?
Ej, szczerze, jakbym teraz był policjantem, stary, to bym od razu te dzieci dał gdzieś, bo to jest rodzic po...
Szczerze, na miejscu ich rodziców, jakbym to zobaczył na Stop Chamie. No. No. Ale szczerze, na miejscu rodziców, nawet jakbym puścił dzieci, ale to ja nie wiem, czy to nie jest rodzic jakiś, patrzę teraz.
Dosłownie. Jak to jest, nie, to jest jakaś starsza siora.
Tak myślisz? Może być.
Zobacz, no.
No, chyba tak, chyba tak.
Na rolkach jadą.
To szczerze, na miejscu rodziców, jak ja bym oglądasz Stop Chama i nagle widzisz swoje dzieci, jak tak jadą, to by tak po prostu, no...
Nie no, to jest. Ja bym taki dał.
<laughs>
Serio, taki by był, jakby coś takiego.
I naprawdę, masakryczny byłby.
Przecież to jest tak sakryczne.
Bo to jest debilizm.
Ale za rondzie.
O, no i co?
Ale za.
No, ale w sumie, no troszkę szybko jechał, jak na rondo wjeżdżał, nie?
No i chuj.
Takie mam wrażenie.
No zobacz. Znaczy ja mam wrażenie, że on jedzie 6 dych teraz.
Tutaj spojrzał w prawo pewnie, no i w lewo.
I...
No dobra, no.
Dobra, oboje się zatrzymali na szczęście. Cofnij, przeproś i jest elegancko. I można jechać dalej. Tylko gacie do wymiany.
Bez kitu, szczerze, ja bym nawet pewnie tu nie trąbił, kurwa, mnie.
Hamujesz i k***jesz, to najważniejsze.
No o, i to jest to, to jest to.
O, i siema, jestem.
I w tym momencie, to co ja ci wcześniej opowiadałem, w tym momencie, gdyby on skręcał, by doszło do kolizji wypadku, to ten dostaje...
No. To by była wina tego... Nie, nie, bo pasy. Pasy.
Ale to nic nie zmienia. I to właśnie to jest w tym wszystkim najlepsze. To jest w tym wszystkim najlepsze, że mandat dostajesz ten i ten dostaje mandat.
Pierdolisz.
Ten za przekroczenie podwójnej ciągłej i pasów i za pasy dostaje, a ten dostaje za nieupewnienie się, że może skręcić. To jest popierdolone w tych przepisach.
No to jest.
I szczerze, to jest dla mi to ryje beret.
Popierdolone to jest.
Szczerze, bo dla mnie powinien tylko ten dostać.
Teraz mi zrobiłeś bed, teraz mi zrobiłeś bed, bo ja myślałem, że w przypadku tych pasów, nie wiem, ej, napiszcie widzę w komentarzach, bo teraz to, ale jeżeli masz rację, to to jest patologia.
No, dla mnie powinien ten najbardziej dostać. No. Nie, to mam rację, bo ja się tego dowiadywałem. I to jest szczerze najbardziej pojebany przepis, jaki znam. Naprawdę. No nie rozumiem. Na podwójnej ciągłej, no. Oczywiście zawsze trzeba się upewniać dla własnego bezpieczeństwa, no ale ten przepis jest pojebany, że jeszcze dostajesz stary mandat za takie coś, bo chciałeś skręcić.
Ej, idę z zakupami. Co się nie może stać?
Nie pierdziel, nie mów mi. Czy ktoś naprawdę nagrał, że psy przejechały przez pasy?
O co chodzi? To o to chodziło?
Chyba tak. Nie, wyprzedzanie tego, okej.
No dobra.
Wyprzedziła BMK na sobie prawym, elegancko.
Becio.
O, przeprosił. Pierwszy raz widzę, żeby BMK przeprosiła. What the fuck is going on? Myślałem, że przez policję tam się przypieprzył.
Czekaj, bo jedzie.
Czaruś? I co się stało?
No przecież jest... O co chodzi? Ej, przecież jest ten!
Poczekaj, ale może o rowerzystów?
Jest była wyspa.
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Tak niezbyt czaję,
Czekaj. Może rowerzystów chodzi? Nie wiem. No, że przejechał, patrz, go nagra.
No go chyba, nie?
Ale co? Ale przecież jest wyspa, może przejechać, jak nie jesteś.
No nie, imbecyl, no.
O chuj.
Dobra, zobaczmy, może coś się stanie. Czy...
No to się już... No przecież widzi te rowery, no kur... Te oboje są debilami, oboje są debilami.
No tak.
Oboje.
No bez kitu. No ale styl jest opętany jakiś, gościu jest opętany.
O, potrącę babę.
Dobra, ale ja nie wiem, na co on tu zbliżenie dał.
Pierw zoom na auto.
Czy to jest zoom na auto? Bo jeśli tak, to...
To jest zoom na auto.
No jest, no.
No zobacz, no idzie kamera za nim, no.
No, dobra, to posłuchaj, nagrywający, jesteś totalnym z***. Przysięgam, masz wysepkę. Jak coś na wysepce, to są dwa inne pasy. Tylko takie info ci daję, to są k***a inne pasy, bo jest wysepka, wysepka. Ten pas jest kompletnie innym pasem niż tamten.
No, debil pierdolony, tak szczerze.
Dopiero dojechałeś do tego, kiedy on już był za tym. To jest pierwsze, czyli tu już jesteś idiotą. A tu po prostu jesteś imbecylem, bo widzisz, że jadą i nie mają zamiaru zahamować.
Ej, to jest szczerze? To jest friendly fire. Friendly fire teraz robi.
Bez kitu. Oni nie mają tu zamiaru zahamować i ona jedzie. Tamten zahamował.
Albo, ej, może być jeszcze jedna kwestia.
A ten? No.
Może on jest wkurwiony i może nie nagrał tej Skody, uwaga, bo nie jadą po drodze rowerowej, tylko po ulicy, a on jedzie po drodze.
No nie, bo mogą. Bo tam chyba nie było znaku, że nie mogą Nie ma tu nigdzie, nie widzę nigdzie znaku, że nie mogą tutaj rowery jechać po tym.
No dobra, no to on jest kur...
No on jest idiotą po prostu, no bo ona wjechała.
I co, tą babcię?
Ale patrz, i widzisz, co jest najlepsze? I dlatego moim zdaniem rowerzyści powinni stanąć przed pasami, żeby przejechać. A ten idiota jedzie i tutaj nie wiadomo, w tym momencie, patrz, ona już jest na pasach, a i teoretycznie mógłby pojechać tu i tu.
Ej.
Ona jechała po prostu.
Czy tylko ja byłem... Ej, ja zapytam widzów, czy tylko ja byłem taką że jak ja w gimnazjum na przykład jechałem rowerem do miasta, co nie?
No.
To przed każdymi pasami, nawet tymi czerwonymi, że mogłem przejechać, siadałem z rowera i przeprowadzałem rower.
Ja też, ja też. Albo przynajmniej zatrzymywałem się, rozglądnąć i zobaczyć, czy ktoś się zatrzymuje.
Jak ja jednak jak przejeżdżałem przez pasy, to jak byłem na wsi i nikogo dookoła nie było. Tak na zasadzie, że nie ma żadnego auta, no to sobie przejadę, tak?
No. No. A tu, patrz, jeszcze śmieci no specjalnie i praktycznie w koło się dala.
Wjeżdża. No.
No co za imbecyl. I to jest, kim ty jesteś?
O.
To jest jakaś baba, czy co?
Nie wiem, co to jest. I co? Nie znowu przez pasy przejedzie.
I co, jedzie za nimi?
Dobra, na szczęście nie, bo już myślałem, że znowu się na pasy...
Jedzie za nimi, czy co? I patrz, ale patrz w ogóle, co to jest za imbecyl.
Nie wiem.
On jeździ ze z kamerką na rowerze. Rozumiesz to? Na rowerze jeździ z kamerką. Czemu? Bo wymusza takie akcje. No co za pierdolony debil. Wytłumacz, widzowie.
Mam na stop chama!
Dobra, przysięgam, to jest ostatnia akcja w tym odcinku pewnie. Wytłumaczcie mi, widzowie, co tacy ludzie mają w bani. Napiszcie w komentarzach, proszę, i naspamcie, jeśli uważacie tak jak ja, że to jest pierdolony debil, naprawdę, bo dla mnie to jest idiota i tyle mogę powiedzieć. Czy to jest ostatnia akcja? I znowu upewnił się, czy na pewno jest ten.
Raczej tak, no.
No nie mogę, szczerze, kurwa mnie zalewa, kiedy ktoś wymusza takie akcje, stary.
O, dobrze nagrało się.
Bo to było wymuszenie, dwa razy wymusił taką akcję specjalnie. Przecież to było widać. Każdy idiota by to zobaczył.
Nie, to było przypadkiem i w ogóle ty się nie znasz.
Te auto w ogóle, jak on się, czemu on się do tego auta przyjechał? Gościu, który moim zdaniem ma jedyne co w życiu kurwa zdał, to kartę rowerową. I tyle. I też na farcie, i też na farcie, kurwa.
No, nie ma pojęcia, jak to działa.
Ja pierdolę, no nie mogę.
<laughs>
Widzowie, no, przysięgam się.
Piszcie widzowie Iwana tym, że chcecie tą serię ze Stop Chama, więc trzeba nagrać kolejny odcinek.
Bardzo się na końcu ostatnio właśnie, dlatego napiszcie właśnie, co sądzicie o takim typie rowerzysty. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Siemanko, cześć.